Cześć kochani, witam Cię w kolejnym dniu. Chciałabym wezwać siły światła, moich przewodników, Twoich przewodników, Twoją duszę, źródło, czyste światło i mistrzów przebudzonych w niebo, nie, w niebo wstąpionych mistrzów duchowych, archaniołów, do tego, abyśmy tutaj, wy, żebym mogła wyrazić i to, co mam wyrazić, a żebyś Ty, kochana i kochany, mógł doświadczyć i dostać z tego miejsca, z tego mojego filmu tutaj, z tego mojego wyrażenia to, co potrzebujesz. I dlaczego to jest ważne? Dlatego, że wiecie, w energii każdy z nas jest informacją, każdy z nas tak naprawdę zawiera dane, wzory, informacje, e, które są w nim bez względu na to, gdzie, gdzie się znajdujesz, one są w tobie, po prostu niesiesz tą informację. Ja jestem informacją dla ciebie tego, co ja już zrobiłam w moim życiu i ten film ma być dla ciebie przesunięciem, żebyś uwierzył i uwierzyła, że Bóg działa, że światło istnieje, że jest coś ponad tobą, co jest w stanie zmienić całe twoje życie w jednej chwili. Tylko aby to mogło się dla ciebie, kochanie, wydarzyć, to co jest potrzebne, jest potrzebna twoja wiara. Twoja wiara do tego, że ty, nieważne, że nie musisz wiedzieć, nie musisz rozumieć, co ty masz zrobić, jak, masz zaufać temu, że w momencie, kiedy przychodzi do ciebie ta twoja energia, ta twoja intuicja, coś, że coś jest dla ciebie, ty masz po prostu zaufać i za tym podążyć. Ale w naszych schematach, w naszym społeczeństwie, w tym, gdzie jesteśmy, my często mamy te myśli, mamy ten zryw takiej energii do tego, że chcemy coś zrobić, a później zatrzymujemy to, bo sobie nie ufamy. I ja tutaj zapraszam Cię do takiego sprawdzenia, że jeśli przychodzi coś do Ciebie, że masz ochotę to zrobić, tak? I pamiętaj, to, że Ty coś robisz, to, że gdzieś Cię prowadzi Twoja intuicja, to jest Twoja intuicja. Świat na zewnątrz Ciebie może tego nie rozumieć, może tego nie akceptować, może to dla świata zewnętrznego i tak nazwasz całe Twoje otoczenie i wszystkich ludzi, oni mogą myśleć, że to, co robisz, nie ma sensu, że to nie jest Twoja właściwa droga. I dlaczego to jest ważne? Dlatego, że to nie jest ich droga. I po co to mówię? Mówię Ci to po to, abyś wiedział i wiedziała, że jeśli podążasz za swoją intuicją, za swoim głosem serca, za swoją, za swoimi marzeniami, za tym, co Ty naprawdę w sercu czujesz, że jest dla Ciebie, I wierzysz, i wierzysz, że możesz to osiągnąć i tak naprawdę jesteś w takim przepływie, że otwieram się, pozwalam aniołom, archaniołom działać na moje życie, na moje, na, na moje doświadczenie, bo ufam, że wszystko to, co dla mnie jest, to ja jestem w otwartości, gotowości, aby to przyjąć. I teraz dlaczego to jest ważne? Dlatego, że po drodze, nawet jeśli Ty wyrazisz swoją gotowość i otwartość tego dnia, to tak naprawdę co to otwiera? To otwiera kanał możliwości dla Ciebie uzdrowienia pewnych rzeczy. Tak, pewnych rzeczy, które Ty aktualnie, dzisiaj, teraz, w tym momencie jesteś gotowy, gotowa puścić. I oczywiście, jeśli zobaczysz ten film jutro, kochanie, to zobaczysz coś innego, usłyszysz coś innego, dlatego, że Twoja gotowość się zmieniła, bo jakby to, co było pierwszym, pierwszą rzeczą w tym, co się u Ciebie wydarzyło, to tak naprawdę to się wydarzyło za pierwszym razem, ale Ty po pierwszym obejrzeniu doświadczyłaś i doświadczyłeś pewnej zmiany. Ta zmiana jest na poziomie niefizycznym, na poziomie zrozumienia, postrzegania, widzenia. I tak, żeby Wam wytłumaczyć to, jak to się przejawia w moim życiu. Na przykład jestem gdzieś, jest mi to znajome i tak naprawdę patrzę naokoło i widzę te same rzeczy, a innego dnia wychodzę i jakby to miejsce, mimo że znajome, jakby pokazuje mi nowe rzeczy, tego, czego wcześniej nie widziałam. Mimo że to jest to samo miejsce. Rozumiecie? Chodzi o to, że czasami my musimy pewne rzeczy najpierw sobie zintegrować, doświadczyć, jakby, nie lubię słowa przerabiać, ale jakby pozwolić im przepłynąć przez, przez nas, tak? Dopuścić je do naszej świadomości, aby uwolnić się od nich. I dlaczego to jest ważne? Dlatego, że my w większości nie chcemy, wiecie, wracać do starych rzeczy, do trudności, do tego, co nie wyszło. I to jest okej. Ale w tej drodze często jak idziesz za tym, czego chcesz, kochanie, za, za swoimi marzeniami, e, za tym, co czujesz w sercu, co się wydarza w momencie, kiedy ty idziesz za tymi marzeniami, to musisz mieć ogromną wiarę. Wiarę nie w ten świat, wiarę w siebie i wiarę w wyższą siłę, wiarę w swoją duszę, wiarę w, wiarę w światło, które istnieje, dlatego że im bardziej będziesz wzmacniać tą swoją indywidualną relację z twoją duszą, Tym bardziej będziesz w stanie być sama ze sobą i sam ze sobą. Dlatego, że to twoja dusza to jesteś ty, to jest to, po co ty tutaj przyszłaś czy przyszedłeś. Twoja dusza ma dla ciebie informacje, których w zrozumieniu, w którym nie będzie miał, nawet archaniołowie nie mają takiej informacji. Mają oczywiście ogrom mocy i siły, ale to jest inna przestrzeń. To nie jesteś ty, to są twoi przyjaciele, to jakby to jest twoja rodzina, to jest twoje światło, ale dopiero jeśli ty zjednoczysz się ze swoim światłem i będziesz czuła i czuł, że te twoje światło jest tym, co ty wspierasz, za czym ty idziesz, w niezależności od zewnętrznych sił, tak? I w zrozumieniu, że twoja siła wynika z twojej własnej świadomości, ze świadomości twojej duszy i tak naprawdę w takim zrozumieniu, że ty nie potrzebujesz archaniołów czy innych źródeł do tego, żeby być bezpieczną w sobie czy bezpiecznym w sobie, ale w drodze, w której jesteś, aby zaufać w pełni swojej duszy, masz zaufać światłu. I drogą poprzez to jest zaufanie, zaufanie źródłu, oddanie, zaufanie archaniołom. Bo jeśli ty zrozumiesz, że jest inny świat niż ten, który ty znasz, dopiero wtedy będziesz w stanie w pełni otworzyć się na przejawienie i przyjęcie twojej duszy. Ale to ma nastąpić w tobie, w twojej świadomości, w przyjęciu twojej intuicji. Ale my jesteśmy gdzie? Normalnie w codzienności znajdujemy się w miejscach, że a, to tylko myśl, a, nie mogę sobie ufać, a na pewno nie wyjdzie, a po co mam to robić, a może mi zabraknie, a może coś później nie uda mi się, albo może coś się zepsuje, albo na pewno to nie wyjdzie. I słuchajcie, te wszystkie rzeczy, które wymieniłam, to są tylko blokady umysłu. To są myśli, które poprzez twoje stare doświadczenia pokazują ci jakby matrycę twojej świadomości i tego, gdzie się znajdujesz. Ale to nie jest, to nie musi być miejsce docelowe, bo ty możesz, i z tym do ciebie przychodzę, bo ty możesz jakby zanegować wszystkie te myśli i powiedzieć, że to jest kurwa gówno prawda. Rozumiesz, że przyjdzie do ciebie, że jesteś do dupy, no i co z tego? To tylko myśl. Ja dzisiaj może przyjść ta myśl, ja powiem, że ja i tak jestem super, bo mam tą wiarę w sobie, bo przeszłam swoją drogę, bo ją akceptuję siebie, bo kocham siebie. Ale to nie jest łatwa droga, to jest akceptacja K wszystkich momentów, całego swojego cienia, całego swojego światła, bo w świetle, bo w cieniu też jest twoje światło, to są twoje momenty, w którym tak naprawdę to ty zatrzymałeś się, czy zatrzymałaś się na pewnych rzeczach.
No okej. Ale powrócę do intuicji, jak chcę zakończyć ten film dla Ciebie, kochanie, do tego, żebyś zaufała i zaufał sobie. Żeby w pełni zaufanie zatwierdziło się w Twoim życiu, to Ty musisz, jakby nie lubię słowa musisz, ale w tym wypadku tak, to jest podążanie za Twoją intuicją. Idę, robię to, co czuję, robię to, co czuję i sprawdzam, zobaczę, co się wydarzy, jak ja to zrobię, jak ja się z tym czuję, że ja to robię. Czy to jest dla mnie okej, czy nie. I to jest droga przejścia, bo na początku robienie rzeczy, które kochasz i które to nie sprawia Ci to komfortu, dlatego że przyzwyczaiłaś się i przyzwyczaiłeś się do tego, że ten świat jest inny. No i do tego dzisiaj Cię zapraszam. Do nieba, do ziemi i miłości.